Czołem, Tomek z Q21 z tej strony. Chyba dzisiaj nie wyobrażacie sobie życia bez streamera. No, w każdym systemie gdzieś to urządzenie ma swoje miejsce. Czy to do szukania płyt, czy po prostu jako główne źródło dźwięku. Na rynku pojawiły się trzy nowe streamery od marek takich jak Denon, Cyrus oraz Lumin. Dzisiaj Wam opowiem, o co chodzi, jaką funkcjonalnością się charakteryzują oraz oczywiście jak grają. Nie przedłużając, przechodzimy do konkretów. Na pierwszy ogień leci Cyrus Stream-XR. Co do wyglądu, znacie pewnie Cyrusa, jeśli zagłębialiście się w ich ofertę, wiecie, że w sumie każde urządzenie wygląda jak CB Radio. No tak wygląda. Oni trzymają się tego designu od lat, nie rezygnują z tego, po prostu uznali to jako jakąś tam część swojego kanonu. To, co się przede wszystkim rzuca w oczy, to właśnie połówkowa budowa. To urządzenie jest po prostu małe, bez problemu zmieścimy obok jeszcze jakieś inne urządzenie. Cyrus działa w oparciu o BlueOS, czyli w zasadzie bardzo szeroko znaną platformę, aplikację do obsługi streamerów. Dzięki temu wiem, że nie muszę się martwić o to, czy właśnie mój streamer dostanie aktualizację, czy za 2 lata nie będę musiał wyrzucić następnych 10-15 tysięcy na nowe urządzenie, które tylko i wyłącznie będzie wspierane. Bo może się okazać tak, że aplikacje wyłączą, znikamy. W tym przypadku nie ma w ogóle o tym mowy, BlueOS jest powszechnie szeroko znany, będą aktualizacje i ten sprzęt będzie długo wspierany. BlueOS to jest w zasadzie synonim nieograniczonej ilości tych wszystkich serwisów streamingowych. Bardzo bogata funkcjonalność, szybkość w obsłudze. To jest po prostu dopracowane, fajnie działające, responsywne. Cyrus Stream-XR jest oczywiście Roon Ready, a dla fanów Tidala mamy pełne wsparcie MQA. Skoro główną zaletą tego urządzenia ma być dźwięk, właśnie o nim Wam teraz opowiem. Seria XR od Cyrusa generalnie ma grać równo. To jest takie założenie Cyrusa. Seria Classic właśnie ma być ciepła, taka bardziej brytyjska. W serii XR ma być równiej. Ten konkretny streamer gra bardzo ładnym, detalicznym dźwiękiem. Ta równość to nie jest, tak jak często używam tego określenia, wypranie z emocji, co jest w zasadzie dla mnie określeniem negatywnym. Absolutnie tak nie jest. Cyrus, mimo swojej równości, ma ten charakter, ma nasycenie, jemu nic nie brakuje. Mamy tutaj bardzo ładną kontrolę, wszystko jest poukładane i na swoim miejscu. Bardzo ładna scena, bardzo ładna holografia. Nie mamy tutaj takiego efektu, że odpalamy sobie cokolwiek, nawet na tym Tidalu i nagle słyszymy takie oho, tak, słyszę, że to gra ze streamera. Pokusiłbym się o stwierdzenie, że gra bardzo podobnie do CD. Nie czuć tej takiej po prostu sztucznej, cyfrowej kompresji, która od razu przeświadcza nam, że słuchamy jakiegoś słabej jakości pliku. Oczywiście jakość samego nagrania ma ogromne znaczenie, ale sam streamer, sam Cyrus Stream-XR nie gra właśnie tak sztucznie, cyfrowo, czy po prostu na siłę.
Mamy tutaj bardzo ładny, szeroki dźwięk, który wyrywa się spoza właśnie lewej i prawej ścianki kolumn. Nie ma tutaj czegoś takiego jak efekt płynięcia dźwięku właśnie z głośnika, takiej precyzyjnej liniowości, która dociera do nas tylko w tym takim idealnym, równobocznym trójkącie. Ten dźwięk się po prostu odrywa, jest ładny, napowietrzony, całkiem naturalny. Oczywiście nie mówimy tutaj o porównaniu do płyty winylowej, bo to nie ma czego porównywać, to jest po prostu inne źródło. Powiedziałbym jednak, że ten dźwięk nawiązuje do płyty CD, do takiego ładnie, pełnie grającego odtwarzacza. Nie słyszymy tutaj kompresji czy niskiej jakości. Czasem przy niektórych streamerach jest taki efekt, że odpalamy i od razu słyszymy tą taką sztuczność, kompresję, no po prostu jakiś taki brakujący element gdzieś byśmy chcieli dokleić, a nie wiemy w zasadzie, co jest nie tak. Stream-XR to bardzo ciekawe urządzenie. Zmieścicie go przede wszystkim w zasadzie w każdej półce, w każdej luce. On nie musi mieć bardzo dużo miejsca, nie jest to jakaś ogromna tutaj bryła tego urządzenia, więc spokojnie możecie go sobie zaadaptować do dowolnego systemu. Nie musi to być Cyrus z Cyrusem. Dźwiękowo jest transparentnie, równo, ale nie jest nijak. To urządzenie ma swoją barwę, ma swój charakter, ale jednak nie wtłacza nam takiego koloru na siłę, przejaskrawionego dźwięku. Jest po prostu troszkę tak w cieniu. Bym powiedział, że on robi całą robotę, ale nie chce zbierać wszystkich fleszy na czerwonym dywanie. Drugim urządzeniem w dzisiejszej bitwie streamerów będzie Denon DNP 2000NE. Zaczynając od designu, jest to po prostu typowy Denon. Najbardziej typowy Denonowy Denon, jakiego sobie możecie wyobrazić. Mamy tutaj do czynienia już z pełnogabarytowym klockiem, także nie mamy tutaj żadnego okrojonego urządzenia. Tu jest troszkę oczywiście audiofilskiego powietrza w środku, ale ma to spasować się z dużymi wzmacniaczami Denona. Wcześniej hasło streamer Denona kojarzyło się z czymś właśnie za 2-2,5 tysiąca. Taki po prostu segment do tych najniższych wzmacniaczy jako alternatywa z takim mini dzielonym systemem, to znaczy wzmacniacz plus streamer, jako właśnie zastępstwo dla jakiegoś amplitunera, żeby to trochę lepiej zagrało. W tym przypadku Denon uzupełnia w zasadzie swoją lukę, bo wcześniej oferowali już wzmacniacze wyższych serii, wyższej jakości, tak samo były do nich odtwarzacze CD i brakowało streamerów. Urządzenie to obsługujemy przez aplikację HEOS. Na pokładzie jest Spotify Connect, Denon jest oczywiście Roon Ready, mamy także AirPlaya 2. HEOS, podobnie jak BluOS, jest bardzo popularną aplikacją, długo wspieraną, jest w zasadzie w każdym urządzeniu Denona czy Marantza, także zaplecze aplikacyjne w tych dużych, ogromnych koncernach jest ogromne. Oni mają na to budżet, mają swoje działy, ludzi od tego, to z pewnością będzie wspierane przez długie lata. Jedyne, czego mi brakuje, to Tidal Connect, aczkolwiek trzymam mocno kciuki, mam nadzieję, że będzie dodany w przyszłych aktualizacjach.
Przejdźmy do dźwięku. Denon będzie troszeczkę cieplejszy od Cyrusa. Nie mówimy tutaj o takiej już stereotypowej ciepłocie, która jest często zauważana w niskim budżecie. Tam, gdzie w sumie Denona jest najwięcej, przy tych amplitunerach, jakichś budżetowych wzmacniaczach. Tam rzeczywiście mamy to takie stereotypowe ciepło i większość wzmacniaczy po prostu gra ciepło. Tutaj charakter Denona został zachowany, aczkolwiek wchodzimy już na ten poziom jakości, że ciężko kogokolwiek oskarżać, że nawiązuje do tej niższej półki. Porównując bezpośrednio Cyrusa z Denonem, Denon będzie troszeczkę cieplejszy, nieco bardziej zaokrąglony. Oczywiście nie jest to ogromna różnica. To są raczej subtelności, jak mówimy o streamerach. Denon będzie troszeczkę łagodniejszy. Nie będzie aż taki zero-jedynkowy, precyzyjny i szybki jak Cyrus. Ten dźwięk jest troszkę bardziej złagodzony, zaokrąglony. Słucha się go troszeczkę przyjemniej. Jeśli chcemy sobie dosłownie, zaznaczam, odrobinkę stonować system, ten dźwięk złagodzić, Denon będzie idealny. Detal i przestrzeń jest na dobrym poziomie w Denonie, ale nie tak dobrym jak w Cyrusie. Mimo wszystko mówimy tutaj o urządzeniach odbiegłych od siebie o parę tysięcy złotych. Przez swoją tonalność Denon nie będzie szukał tych takich mikro detali, smaczków, czarnego tła. Denon po prostu gra troszkę łagodniej, grzeczniej, nieco bardziej zachowawczo. Nie próbuje tutaj robić jakiejś wielkiej afery, pokazywać, że on nagle rządzi. On po prostu gra nieco inaczej niż inne streamery w tym budżecie. Streamer ten jest przede wszystkim dla osób, które szukają takiej normalnej ludzkiej przyjemności ze słuchania muzyki. Nie jest to urządzenie, w którym będziemy wyskrobywać największe detale, jakieś wybrzmienia, które trwają po kilka sekund. No nie, to jest po prostu sprzęt, który mamy sobie odpalić, usiąść i przyjemnie słuchać. Bardzo się cieszę, że wytrzymaliście do tej części filmu, bo teraz pogadam o moim ulubionym urządzeniu z tej trójki. Lumin D3. Ekipa Q21 to troszkę taka ekipa adoratorów Lumina, co w zasadzie nie jest przypadkiem. Lumin to jest chyba synonim jakości, jeśli chodzi o streamery. Te urządzenia kojarzą mi się przede wszystkim z dopracowaniem, zarówno jeśli chodzi o software, zarówno jeśli chodzi o design całych urządzeń, to wszystko jest spójne, działa i dobrze gra. Zanim pogadamy o dźwięku, najpierw funkcjonalność. Nowy model D3 ma w końcu Tidala Connecta. D2 go nie miała. Ten Tidal Connect u nas w Polsce jest w zasadzie takim wyznacznikiem jakości. Jeśli jakiś streamer go nie ma, no to już tak podchodzimy do niego trochę dziko, a jak to się będzie obsługiwało, czy to będzie wygodne, a ile będzie trwało ładowanie aplikacji i tak dalej. Lumin akurat tą aplikację ma całkiem, całkiem spoko, ale znowu Tidal Connect. No po prostu musi być i już. W nowym modelu jest, jestem szczęśliwy i usatysfakcjonowany.
No ale żeby nie było, że Tidal Connect i już rozwieszamy baloniki, leci konfetti, fajerwerki, no to nie wszystko. Ten streamer jako jedyny z tej trójki ma XLR-y, co na tym poziomie, jak już kupujemy ten streamer za naście tysięcy, no w zasadzie powinno być w standardzie, bo często już wzmacniacze za te właśnie 10-15 są już zbalansowane, więc warto podpinać to XLR-ami. W Luminie mamy oczywiście AirPlaya 2, Spotify Connect, Tidal Connect. Urządzenie to jest Roon Ready. Przechodząc oczywiście do najważniejszego, czyli dźwięku, D3 względem D2 ma dużo więcej konturu. I to nie jest tak, że jest malutki upgrade. To jest w zasadzie tak, jakby wepchnęli nowe urządzenie na rynek i zrobili wielką rewolucję. Jakiś czas temu wrzucaliśmy filmik o Luminie T3 i to jest podobny efekt. Lumin z każdą nową generacją swoich urządzeń wprowadza coś, co po prostu rozwala wszystkie poprzednie modele i my po prostu stoimy z wytrzeszczonymi oczami i jak w ogóle mogli to zrobić i jakim cudem nie zrobili tego w poprzedniej generacji. Dźwięk w D3 jest pierwszoplanowy, bardzo szybki, responsywny, dynamiczny. To jest streamer grający równo. Nie mamy tutaj właśnie też takiej cyfrowej naleciałości czy uczucia, jakby ten dźwięk był jakiś sztuczny, spreparowany. Jest tutaj bardzo ładnie, klarownie, dynamicznie, ze świetną kontrolą w każdym paśmie. Z tej trójki jest to urządzenie zdecydowanie najbardziej audiofilskie, najbardziej dopracowane i chyba też designerskie, bo w Cyrusie no, mieliśmy to takie klasyczne nasze CB radio, Denon był wielki, ogromny. Lumin wyglądowo względem poprzedniego modelu nie różni się absolutnie niczym. Ale jak podłączymy i położymy jednego na drugim, sobie poprzepinamy kable, zaczniemy testować te urządzenie, no to powiem Wam, że kopara opada. Jest tak klarownie, tak ładnie, że po prostu się tego nie spodziewaliśmy. Zawsze jak wchodzi jakieś nowe urządzenie, ta różnica jest albo marginalna, albo taka, że mówimy, o fajnie, no coś tam się w firmie dzieje, ale nie jest to rewolucja. A z każdym nowym Luminem po prostu no, stajemy ręce opuszczone i wytrzeszczone gały, bo robią aż taką robotę. Wraz z nowym modelem zyskujemy na szczegółach, na klarowności. To jest tak, że puszczamy sobie jakiś tam żywy materiał, jest oczywiście mocna, konkretna sekcja rytmiczna. Sam streamer gra właśnie pierwszoplanowo, szybko, do przodu, ale nie zapomina o detalach i o wybrzmieniach, więc perkusja z basem grają bardzo szybko, zwracają naszą uwagę, jest mięso, ale nie ma takiego efektu, w którym dźwięk byłby zapomniany. I jakieś właśnie wybrzmienia talerzy, powiedzmy, nie wiem, na raz jest uderzony crash ze stopą i on sobie tam powoli leci gdzieś w przestrzeń, ucieka, a cała sekcja idzie dalej. No, utwór cały czas gra, muzyka dalej się toczy.
I nie ma czegoś takiego, że nagle ten talerz nam się wycisza. Tak jakby ktoś po prostu na mikserze go ściszył do zera. Tam, gdzie jest ten talerz, tam faktycznie on jest. Podsumowując nieco informacje z dzisiejszych trzech streamerów, Denon przede wszystkim będzie dla osób szukających chilloutu, troszkę takiego miśkowatego brzmienia, spokojnego, przyjemnego. Jest to urządzenie fajne, wygodne w obsłudze, no i przede wszystkim będzie pasowało do waszych innych Denonów. Cyrus jest czymś, czego szukają osoby lubiące nieco bardziej niszowe marki, klasyczne rozwiązania. Design w tym przypadku nie jest najważniejszym elementem, nie musi się świecić żadna okładka albumu czy bardzo wyrazisty, jasny wyświetlacz. To jest przede wszystkim urządzenie grające ładnym, równym dźwiękiem. Jak wcześniej powiedziałem, on robi całą robotę i się chowa w cień, bo wie, jaką jakość reprezentuje. Na koniec oczywiście wchodzi Lumin w świecącej marynarce, w okularach, taki wiecie, Johnny Bravo wśród streamerów. Tylko nie jest to jego urojenie, <laughs> ta cała piękność, tylko on po prostu robi robotę. Nie będę tego ukrywał. Trudno, bądźmy opiniotwórczy. Lumin jest świetny. Jest detaliczny, równy, taki pierwszoplanowy, szybki, bardzo responsywny. Jak trzeba zagrać szybko i właśnie Slayera z bardzo, ale to bardzo gęstą perkusją, to właśnie to zrobi. A jak chcecie sobie puścić jazzik, no to będzie chilloutowo, przyjemnie, on nie będzie wtedy tak sztucznie tłoczył tej energii. Jak widzicie, producenci streamerów się biją, przeciskają, rozpychają się w tych swoich niszach, no bo w zasadzie streamer za chwilę zawita w każdym domu, w którym jest słuchana muzyka. Nie sposób tego uniknąć. Tymczasowo oczywiście może to być przystawka Bluetooth, ale z czasem będziemy chcieli mieć pełny dostęp do wszystkich albumów, które są oferowane i oczywiście dostęp do pełnej jakości. No, Bluetooth nam tego nie da. Także streamery się stają coraz bardziej popularne. No i właśnie producenci szukają, gdzieś wprowadzają swoje urządzenia, żeby wypełnić jakąś niszę. Niektórzy właśnie będą szukali czegoś bardzo detalicznego, a niektórzy chcą mieć po prostu święty spokój, dobrą jakość włączyć, usiąść i się zrelaksować. Jeśli macie jakieś wątpliwości, serdecznie Was zapraszam do kontaktu. Każde z tych urządzeń jest u nas na miejscu w salonie, można wypożyczyć, można posłuchać, a możemy też po prostu o nich pogadać. Streamerów na rynku jest bardzo dużo. Ciężko czasem samemu, jak jest się nowym w temacie, podsumować te wszystkie informacje, zapisać sobie właśnie plusy i minusy, jakoś tak pogodzić swoje potrzeby z tym, co oferuje dane urządzenie. Także dajcie sobie pomóc, napiszcie po prostu do nas, bardzo chętnie Wam pomożemy wybrać odpowiednie urządzenie. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. W komentarzach tam na dole napiszcie, który streamer z tej trójki byście wybrali. Dzięki piękne i do zobaczenia.